Znajdujemy się we wsi Dziergowice na Opolszczyźnie. W jednym z tutejszych gospodarstw pracuje nietypowy siewnik. To Gal Combo firmy Mandam. Maszyna prototypowa powstała w zeszłym roku i od zeszłego roku wysiała już około 250 hektarów. Wysiewa zboża, groch, bobik, rzepak w dawce od 1,6 kg. Wykonuje dzisiaj siew sorga. Mierzy się z bardzo trudnymi warunkami, bo jest bardzo sucho, mnóstwo kurzu i pyłu. Ale nie można było czekać, bo dzisiaj wieczorem mają pojawić się tutaj wyczekiwane opady deszczu. Za chwilę porozmawiamy z konstruktorem tej maszyny, który opowie nam, jak ten sprzęt jest zbudowany.
Gal Combo składa się z sekcji talerzy o średnicy 465 na zabezpieczeniu gumowym. Mamy hydrauliczną regulację głębokości pracy. Siłownik jest na zapadkach, więc ustawia się to wszystko bardzo łatwo i bardzo dobrze to trzyma. Ten egzemplarz jest wyposażony w walec Packer o średnicy Fi 600. Dostępne są również w opcjach wał gumowy oraz wał dyskowy o tych samych średnicach. Zbiornik o pojemności 1300 litrów, co odpowiada około 800 kg ziarna pszenicy. Posiada dwa dozowniki o napędzie elektrycznym. Każdy z dozowników zapewnia dostawę ziarna do każdej z głowic rozdzielających. Plusem tego zestawu jest to, że te głowice są umieszczone bardzo nisko, dzięki temu materiał siewny jest lepiej rozdzielany, precyzyjniej, ponieważ ma krótsze węże i krótszą drogę do redlic. Ten zespół składa się z zestawu redlic talerzowych o średnicy 35 cm w układzie V oraz kół dogniatających gumowych o średnicy 25 cm i szerokości 4,5. Każdy zespół wymaga osobnej regulacji docisku oraz głębokości pracy. Siewnik przystosowany jest do szybkiej pracy. Optymalna prędkość wynosi od 8 do 12 km na godzinę i przy tej prędkości zapewnia jeszcze bardzo dokładny siew.
Siewnik zasiał już około 2/3 pola. Pole ma 17 hektarów.
Zestaw porusza się ze stałą prędkością ustawioną na 10 km na godzinę, co odpowiada wydajności na poziomie około 3 hektarów na godzinę. Sorgo jest wysiewane na głębokości około 2,5-3 cm. Przedni wał został uniesiony. Dlaczego? Po prostu bardzo mocno się kurzy. Ziemia jest przesuszona i po prostu bardzo mało widać przy obniżonym wale. Jeszcze kilka słów na temat samego wysiewu, jak to wygląda. Zamknięty jest dopływ do części redlic w taki sposób, że pracują dwie znajdujące się w odległości od siebie 12,5 cm dwie redlice. Następnie trzy kolejne są wyłączone, no i ponownie dwie kolejne są załączone.